Teatr Dramatyczny Miasta Stołecznego Warszawy. Teatr legendarnych inscenizacji i kreacji aktorskich. Słynni reżyserzy, sławni aktorzy znamy i podziwiamy. Ale czy tylko dzięki nim dzieje się magia na scenie? Kto pracuje w kulisach? Poznajmy i doceńmy także ich. W kulisie przy samej scenie pracuje inspicjent, zawiadowca magii. Poznajmy.
Praca inspicjenta to przede wszystkim przygotowanie i obsługa spektaklu. Tak można podzielić naszą pracę na pracę inspicjentów na dwie części, a więc przygotowanie przed spektaklem, czyli to, co dzieje się na scenie. Inspicjent zobowiązany jest do sprawdzenia, czy na scenie scenografia, rekwizyty są w porządku, czy wszystko jest przygotowane do rozpoczęcia spektaklu, jak również aktorzy, czy są już na miejscu, czy dotarli, czy przebrali się w kostiumy, czy są ucharakteryzowani, czy wszystko jest gotowe do tego, żeby otworzyć widownię, wpuścić widzów i rozpocząć spektakl. Druga część pracy inspicjenta to już obsługa samego spektaklu. Bardzo pomocnym narzędziem w pracy inspicjenta jest interkom, który widzimy tu obok. Dzięki niemu mogę wzywać aktorów na miejsca w trakcie rozpoczęcia spektaklu, w trakcie trwania spektaklu. Mogę również prosić o pomoc zespół techniczny, który dokonuje zmian scenografii. Zmiany scenografii dokonujemy również dzięki temu urządzeniu, dzięki sygnalizacji akcji, dzięki którym w jednym momencie możemy skoordynować muzykę, światło, jak również zmianę scenografii. Jako student studiowałem polonistykę, uczyłem się o teatrze, skończyłem specjalizację teatrologiczną. Tak też teatr znałem od podszewki, ale od strony teoretycznej. Kiedy przyszedłem do teatru, poznałem jego stronę praktyczną, w której się zakochałem, w której trwałem już 12 lat. Najprzyjemniejsze w tej pracy jest obcowanie ze sztuką, poznawanie jej od początku, tak naprawdę od procesu prób stolikowych, kiedy kształtują się postaci, kiedy kształtuje się charakter spektaklu. Za każdym razem jest to coś innego. Później dzięki naszej pracy, dzięki temu, że możemy obserwować rodzenie się, powstawanie dzieła teatralnego, powstawanie jej sztuki, a potem tak naprawdę pielęgnujemy ją przez naszą pracę, wystawiając kolejne spektakle.
Tylko w miejscu, które jest nasączone dobrą energią, które jest nasycone dobrą energią, kiedy ludzie są do siebie pozytywnie nastawieni, wtedy ta praca przynosi miarodajne efekty i myślę dlatego też po części, że to jest drugi dom, że ludzie, którzy pracują w teatrze, są ze sobą bardzo zżyci i no, może czy zachwyt, czy zadowolenie widzów, no jest dla nas wielką nagrodą. To chyba tak można powiedzieć, kiedy słyszę oklaski widowni, wiem, że zostaliśmy nagrodzeni w odpowiedzi, znaczy bardzo dobrze za naszą pracę.
Zawiadowca magii. Mówiłem. Następnym razem poznamy cesarzową słów, czyli... Nie, nie będę zdradzał. Do usłyszenia.